Witam was bardzo serdecznie z tej strony Misterkoksxd, a to jest Gotham City Impostors, czy tak jakoś tam Free to Play. Gra jest na Steama, jest, jak piszę tutaj, jest darmowa, jest to bardzo fajna strzelanka, gdzie y, jest walka pomiędzy Jokerami i Batmanami. Ja wejdę do rozgrywki i zobaczymy się tam. A więc jesteśmy, to jest tak wybór, kim chcemy być tak naprawdę, to nie wiem, Paladyn, Assassin, no jakieś tam. Ja biorę swoje, więc ruszamy. Ja nie wiem, w kim jestem, jestem z Jokerami. Tak, to się nazywa Yy... Weźmy sobie to. Dopiero od następnej rundy może się to zmienić, więc na razie grajmy. Jeżeli trochę laguje, to przepraszam, mam, mam słaby internet, więc i tak zwalę tą szansę i tak pewnie. No. Ty złośliwy chamie. Ojej, ale... Gra jest na swój sposób bardzo miła. Znaczy, no, hmm, zależy dla kogo, tak no. Mi się akurat takie gry podobają. Jedna z takich fajniejszych strzelanek, w które kiedykolwiek w ogóle grałem. No.
Oj, oj. Oj, oj, oj. Pewnie jak widzieliście te i głupie intro, które zrobiłem. Yy, znaczy nie zrobiłem, po prostu nagrałem z początku tej gry. Może wam się wydawać głupie, ale nie, nie umiem robić sobie intra i jeżeli szukam kogoś, to nie, nie wymaga... To nie są takie, jak ja bym chciał, więc jeżeli ogląda, jeżeli ogląda to jakiś animator taki, który potrafi w Cinema cztery D robić filmy, to bardzo bym prosił o to. O pomoc bym prosił. Tak. Gin leszczu. A, strzeliłem. No właśnie, więc tak, no właśnie. Znaczy, pewnie dzisiaj nagram, ale dzisiaj już tego nie wstawię. Pewnie World of Warcraft, Lich of the King serwer, serwera Anastar. Yy, no tak. Chciałbym trochę od was usłyszeć, kim bym miał grać, bo tak naprawdę chciałem zrobić Taurena szamana. To jest wyzwanie, bo grałem szamanem kiedyś, ale bardzo mi to nie szło, więc chciałbym wam, was poprosić, abyście wybrali mi jakąś klasę taką, oprócz de-, dekacza, bo akurat tą klasę, tą klasą bardzo dobrze umiem grać. Wydaje mi się, że się kręcę kurna w kółko, nie? Hmm. Nie, już to nie wjeżdżam dupa. No. Ach, muszę później sobie zmienić bronię. Bo strasznie mi się... Pff, ja. Ostre zabicie. O, to, o, ta klasa będzie dobra. Uciekaj, mister, uciekaj. Wow.
Ach. Bardzo bym prosił, żebyście pisali, jakbyście chcieli ze mną pograć. Ja chętnie bym z kimś pograł, takim z Polaków, bo zazwyczaj grają tu... No, czasami grają, gra tu większość takich Anglików właśnie, czy kogoś tam, wiecie, no. A nie ma to jak ze swoimi w końcu. Dobra, miecz do przodu. No, od razu lepiej idzie. Czytała Krystyna Janda. Krystyna Czubówna. Janda, ale żem zapierdolił suchara, kurwa. O, ale niemiły szmaciarz. Wow, wow, wow. Nie ogarniam, nie ogarniam. Haha. cztery kile na pięć dednięć. No nie jest tak źle. Mogło być zawsze gorzej. Oj. Znaczy co, no jak sami widzicie, nie, nie będę za dużo mówił, no bo jak widać gra polega na czym polega, no trzeba się zabijać, tak, Batmani vs Jokerzy, no. Możecie, znaczy zbiera się tu tak naprawdę pieniądze, za które możecie pielęgnować swoją postać. Na przykład jeżeli wolicie grać w Jokerach, pielęgnujecie sobie Jokera, jakieś tam ubrania, to to, a to włosy, no. Um, bronie przeróżnego rodzaju.